Cześć, witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Rafik i zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka DemonSouls. Dzisiaj się zajmiemy czystą, czarną tendencją świata drugiego klińca. W tym celu będziemy potrzebowali kamienia efemerycznych oczu, ponieważ w tej chwili mamy blisko neutralną tendencję w klińcu Króla Kopaczy. Myślę, że cztery do pięciu razy wystarczy popełnić rytualne samobójstwo. Tutaj jest najlepsze miejsce do tego, żeby to szybko robić. Pamiętajmy, żebyśmy zebrali zawsze swoje dusze. Drugi raz. Trzeci raz. Czwarty raz. Możemy teraz sprawdzić, przeładowywując lokację. Mamy czystą czarną tendencję. Czerwone świetliki na tle czarnego oka.
Zresztą możecie zobaczyć, pojawił się pradawny demon. Później będziemy musieli pójść przez całą lokację aż do miasta tuneli. Tam będzie na nas czekał N P C, jego odpowiednik czerwonego fantoma. Zawsze możemy po drodze umrzeć. Zwłaszcza, zwłaszcza, że mamy czystą czarną tendencję. Widzicie? Tak wygląda pradawny demon. Być może ten pradawny demon zaraża śmiałków, którzy tutaj do Boletarii przyszli i zamienia ich w różne demony, różne kształty, różne formy, które dotychczas spotkaliśmy. I bezbarwna dusza gwarantowana. E, ten demon atakuje nas takim podmuchem. Będzie jeszcze okazja zaprezentować atak. A teraz musimy się przedostać aż do miasta tuneli. Także kawałek drogi przed nami.
Przypomnijmy sobie lokację. Uczłowieczę się. Może zaatakuje nas jakiś gracz. Wówczas tendencja mojej postaci będzie wzrastać w stronę czystej białej tendencji postaci. Hmm, gdzie to było? Tak, tutaj była lawa. Uruchomiliśmy młyn. Tutaj spadła duża ilość wody i rozmyła całą tą lawę, wyparowała. Jak mnie osmalił. Mamy tutaj czerwony fantom zwykłego mopka. Mamy czystą czarną tendencję, wówczas wiemy też. Gdybym e, zabił teraz tego pradawnego demona i wrócił do spójni, tendencja zmieniłaby się o dwa na plus w stronę czystej białej. Ale jeżeli przebiegnę do czerwonego N P C, I go również zabiję, jeszcze dodatkowo zyskamy. A tak musiałbym znowu używać kamienia efemerycznych oczu, żeby znowu mieć czystą czarną tendencję i zobaczyć tego N P C-a związanego z nim zadania. A odpowiednik czerwonego ducha Serwida, poszukiwacza, wędrowca, da nam przedmiot. A już widzicie, jesteśmy daleko, nie musieliśmy iść. Przebiegnę tędy, tak żeby mnie te wózki nie zabiły. Na tym grubym urzędniku najlepiej farmić złotą monetę z najbliżej klińca. Można szybko przeładować. Plusem też czystej czarnej tendencji jest to, że więcej dusz wypada oraz przedmiotów. Założę na siebie drugą szansę, żeby nie zginąć. Jest jeszcze możliwość rzucenia przynęty. To działa na N P C-ów.
Zobaczcie, jaki on jest potężny. Dobra. Sprawa załatwiona. Druga szansa się przydała, ponieważ zabił nas raz, ale odrodziliśmy się. Dostaliśmy połowę paska życia. Dostaliśmy talizman bestii. Zamienimy to zamiast różdżki. Tylko nie mamy jeszcze dostatecznie dużych statystyk. osiemnaście potrzebuje wiary. Zostało mi tylko dwa punkty wbić, a będę mógł tego używać. Zejdziemy na dół. Zatoczyliśmy kawał drogi. I jesteśmy przy klińcu, gdzie walczyliśmy z bossem, mieszkańcem płomieni. Pokażę wam jeszcze teraz, jak wygląda tendencja. W tej chwili mamy kliniec króla kopaczy. Mamy czystą, czarną tendencję. Zabiłem pradawnego demona i zabiłem N P C. Będziemy mieli zamiast plus dwa, plus cztery do tendencji. Gdybym zabił najpierw demona albo N P C i wróciłbym się do spójni, żeby teleportować się tutaj bliżej, to automatycznie skoczyłaby mi tendencja tam plus dwa do białej. Tak mam plus cztery za jednym razem. Spójnia. Wracamy. Sprawdzamy. Proszę. Mam powyżej neutralnej plus jeden lub plus dwa. Wystarczy zabić jednego demona w tym klińcu i będę już miał czystą białą tendencję. To były wszystkie wydarzenia związane z czystą czarną tendencją, jeżeli chodzi o kliniec króla kopaczy. Dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam do zostawienia subka, rączki w dół, rączki w górę, pytania, komentarze. Zapraszam do kolejnego odcinka. Trzymajcie się.